Miejsce numer 5. Pistolet maszynowy Choroszmanów. Został zaprojektowany i wykonany w warsztacie rusznikarskim Grzegorza Choroszmana i jego synów, którzy byli członkami Armii Krajowej i działali na terenie południowo-wschodniej Polski w rejonie Podkarpacia. Broń ta powstała w warunkach głębokiej konspiracji. Przy użyciu bardzo ograniczonych środków technicznych Choroszmanowie wykonali co najmniej kilkanaście egzemplarzy pistoletu maszynowego, który, mimo amatorskiego charakteru, odznaczał się niezwykle wysokim poziomem pomysłowości i funkcjonalności. Ich konstrukcja była na tyle udana, że zyskała uznanie wśród lokalnych oddziałów partyzanckich. Pistolet maszynowy Choroszmanów był zasilany amunicją 7,62 na 25 mm i korzystał z magazynka pudełkowego o pojemności 35 lub 71 nabojów. Broń działała na zasadzie zamka swobodnego i prowadziła ogień automatyczny. Ciekawostką jest to, że wiele elementów wykonywano ręcznie, często przy pomocy improwizowanych narzędzi, a mimo to zachowywano względnie dobrą jakość i powtarzalność działania.